Witam wszystkich, dzisiaj 28 stycznia. Jestem na pasiece w celu kontroli. No, czy wszystko jest w porządku na pasiece, czy żaden ul się nie przewrócił, bo dzisiaj rano na innej pasiece przewróciły się, w nocy były silne wiatry i się tam przewróciły 3 ule. Żadnych strat chyba nie ma, bo szybko były podniesione. Jak przyjechałem, no to już tylko tam troszeczkę w jednym ulu ramki się przesunęły. No ale były bardzo silne wiatry. Przewróciły się tylko tak te ule ze względu na to, że one były dosyć wysokie, bo tam matka zaczerwiła w nadstawce i zazimowane były tak na dwóch pełnych korpusach. No i te, które były wyższe, to te właśnie dwa i środkowy, który był niski, ale ze względu chyba jakoś musiał się zaczepić, zahaczyć o tamten wysoki i się trzy przewróciły. Więc przejechałem się na tą inną pasiekę, bo tutaj jest sporo drzew, właśnie tu na akacji. No i dobrze, że wpadłem, bo zwinęło daszek z jednego ula. Zobaczcie, taka duża cegła i ten daszek chyba, ten albo ten ul był bez daszka. Dobrze, że tam były podkarmiaczka w środku, więc tam na samochodzie, widzicie, zabrałem podkarmiaczki w końcu. Była podkarmiaczka, ta co się wkłada do półnadstawki, no i była pełna wody, <laughs> więc pewnie ten daszek spadł, no może nawet nie w tą noc, tylko jeszcze wcześniej, bo nie wiem, czy aż tyle opadów deszczu było w tej nocy, żeby napadało, no tam kilka litrów w tej podkarmiaczce się mieści i była prawie pełna. Rodzina pobudzona, ale w dosyć ładnej sile. Zabrałem trochę ociepleń. Generalnie miałem już przejechać się po pasiekach i założyć ocieplenia wszędzie. Patrzyłem na filmikach z zeszłego roku i już 12 lutego czyściłem dennicę, było ciepło. W zeszłym roku było generalnie, mi się wydaje, cieplej, bo i był oblot śródzimowy. W tym roku tego nie było. Było troszeczkę ocieplenia, ale temperatura i wtedy były opady, nie pozwoliły na to, żeby pszczoły się obleciały w zimę. No mamy dalej zimę, tak, ale generalnie ani w styczniu, ani pod koniec grudnia, tak jak w zeszłym roku było to ocieplenie, ale nie było takie, żeby mogły się oblecieć. W zeszłym tygodniu też były prognozy takie, że będzie temperatura nawet tam 10-12 stopni. Było chyba około 10-12, ale padał deszcz, więc również nie było oblotu. Więc wydaje mi się, że w tym roku wyjątkowo pszczoły już jak na początku listopada chyba ten mróz był, czy na jakoś połowie, to nie latały wcale.
Więc dosyć długo. Może jakieś tam pojedyncze pszczoły wylatywały, ale generalnie jak objechałem pasieki, no to wszystkie uliki są czyściutkie, więc raczej żadnego oblotu nie było. No i temperatura teraz też jest około 3 stopni, pada deszcz, więc nie ma szans na jakiś oblot. I prognozy na następne 2 tygodnie również zimy nie będzie, ale też jakiegoś ciepła na oblot nie ma. Co robię na pasiece? Miałem założyć tutaj ocieplenia już, ale okazało się, że mam je chyba na innej pasieczysku. Tutaj nie miałem, miałem tylko kilka i założyłem tutaj na te najbardziej narażone na wiatr. Jest już założone ocieplenie, folia wywinięta na całości. Jak tak zaglądałem do uli, no to można powiedzieć pół na pół rodzin jest już pobudzona, pół jest w ładnym kłębie i w ogóle tam nie próbują chyba czerwić, ale część rodzin już folia, woda się skraplała, to znaczy, że no już tam czerwienie się rozpoczęło. No taka pora jest już ten czas, że powinny matki zacząć, powinny, nie powinny, no ale zaczynają już czerwienie. Szczególnie, że teraz są temperatury już dodatnie, w nocy również. I prognozy również wskazują na to, że będą dodatnie. Więc już tego jak się zacznie, to już tego nie powstrzymamy. Więc ja w najbliższy, nie wiem czy pozwoli na to pogoda, bo teraz deszcz pada, więc chociaż ja dosyć sprawnie mam sytuację rozwiązaną z zakładaniem tych ociepleń i bo folia jest standardowo zawinięta tak tutaj, ja tylko ją wywijam. Jak nie ma wiatru, to jest to bardzo szybkie. Jak jest wiatr, to trochę ciężej to folia, żeby się nie odkleiła, bo ona się przykleja do tego półkorpusu. Zabieram teraz, mam tutaj podkarmiaczkę. Tutaj już nie mam, bo już są na samochodzie, ale generalnie na wszystkich pasiekach są jeszcze podkarmiaczki. Zabieram podkarmiaczkę i zakładam ocieplenie filcowe, takie gotowe do ula wielkopolskiego. No i generalnie jeszcze można by ciasto założyć. Nie ze względów za mało pokarmu, no ale takie zabezpieczające. No jeszcze nie wiem, czy będę jakieś ciasto zakładał. Jakby była trochę lepsza pogoda, by tego deszczu nie było, to bym popodnosił te ule, trochę więcej czasu może pozaglądał. Nawet jak byłoby powiedzmy tak zero, tylko lepsza pogoda dla mnie do pracowania, bo dla pszczół one lepiej niech będą w takim delikatnym jeszcze skłębieniu, to wtedy wygodniej się z nimi pracuje, nie wypryskają. No albo jakby to było już cieplej, tak? Więc są te dwie opcje. Jeśli one jeszcze są delikatnie w kłębie, to możemy z nimi spokojnie sobie pracować, bo generalnie raczej nic się nie stanie. Nie ma jakichś wysokich mrozów, żeby one później nie zawiązały tego kłębu, jest tylko dodatnie temperatury, albo jak już będzie ciepło i one będą mogły sobie wrócić. Czyli jak już te 8-10 stopni i w miarę pogodna pogoda, nie ma zimnego wiatru, to pszczoła jak wyleci, to jeszcze zdąży wrócić do ula. Więc w planach mam założenie już ocieplenia, folia na cały ul, Chociaż nie jest to, jakby nie robię tego ze względu na szybki rozwój i żeby na rzepak zdążyły, bo na rzepak i tak zdążą. Na rzepaku aż tak w tym pożytku mi nie zależy, nawet wolałbym, żeby one się wolniej rozwijały, ale nie chcę mieć straty pszczoły ze względu na to, jakby one mogły jakby powiedzmy nie zawiązały się w odpowiednim miejscu i by ta część pszczoły mogłaby się osypać. Mogę pokazać Wam, jak wygląda teraz konfiguracja. O, na pełnym ulu, widać ładnie zakarmione, dzika zabudowa, teraz na całej powierzchni jest folia. Nie ma ocieplenia, właśnie myślałem, że mam tutaj, a ich nie mam. I tak tutaj mrówki mi się trochę, ta powałka trochę ucierpiała. Przy lesie to tak trochę mrówki szkody narobiły. Chyba ze trzy powałki tak trochę próbowały coś na jesieni. No i co, i tak wszystkie. Jak zajrzałem, no to wszystkie rodziny są. Może jeszcze jeden jakiś, nie pamiętam, które są tutaj skłębione, które nie. O, te są chyba w miarę skłębione. Tutaj sobie siedzą z boku. Widzicie? O, tutaj już się skrapla woda, czyli znaczy, że jest ciepło i zaczyna się czerwienie. Więc te ocieplenie trzeba założyć, żeby wtedy widzę, jak jest ocieplenie, to te ramki nie pleśnieją, bo ta woda jest cieplejsza, bo pszczoły łatwiej ją pobiorą, bo będzie ciepła. Jak jest z góry docieplony ul. Oj, coś się nie wyostrzyło. Zapadał mi cały ekran. No dobra, to by było chyba na tyle. Krótki taki vlog, żebym później na przyszłość też wiedział, jak wyglądały poprzednie lata, żeby sobie porównać, jak później się pożytki rozwijały. Generalnie pada codziennie praktycznie, więc wilgoć jest dosyć spora. Śnieg się już stopił. Na tej pasiece wszystkie rodzinki, mi się wydaje, że bardzo fajnej sile są. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz jest dosyć kluczowy moment, żeby tego pokarmu było naprawdę na pewno wystarczająco, bo zacznie się rozwój, to dopiero zacznie ubywać pokarmu. Te, co komuś rodziny wcześniej jakieś osypały, no to jakieś były choroby. Teraz może być, rodzina może się osypać właśnie z niewłaściwego zakarmienia, niezawiązania się kłębu. Więc jakieś wglądy do rodzin mi się wydaje, że teraz są wskazane, jak pogoda pozwoli. Dobra, to było na tyle. Pozdrawiam, na razie.